Hejka! Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem makijażowym. Bardzo dawno nie było takiego filmiku i zrobimy aktualizację mojego makijażu dziennego. Będzie to troszkę mocniejszy makijaż niż chodzę na co dzień, ale to Wam wszystko wytłumaczę, dlatego że będę za chwilę też nagrywać kolejny film dotyczący mojej podróży do Dubaju. Wszystko Wam tam opowiem, ile co kosztowało i tak dalej, i tak dalej, co robiłam. Po obejrzeniu tego filmu obejrzyjcie tamten. Czy Wy widzicie w ogóle, w jakiej jestem cudnej przestrzeni? Zostawiam Wam link do Instagrama tego studia i jak widzicie, tak wygląda moja cera bez makijażu i moim zdaniem nie mam co narzekać, jest naprawdę okej. Byłam też ostatnio u pani kosmetolog. Wcześniej, jakieś 2-3 miesiące temu, moja skóra była bardzo przesuszona. Polecam Wam bardzo udać się do kosmetologa, który ma doświadczenie i się zna, żeby Wam pomógł po prostu i określił Wasz typ cery. Ja mam cerę normalną z tendencją do wysuszania się. Mam też dużo czerwonych naczyniek, co może tutaj nie widać. No w sumie tutaj widać, że lubię się zaczerwienić, ale ogólnie naprawdę myślę, że nie mam co narzekać i staram się teraz o nią odpowiednio dbać. Zacznijmy właśnie od pielęgnacji. Jeżeli chodzi o to, czym myję twarz, to myję ją pianką z Pharmacer. Tak wygląda ta pianka, jest ona z serii A dla cery alergicznej i wrażliwej. Właśnie została mi polecana przez panią kosmetolog, jest to już moje drugie opakowanie. Mam zakaz używania płynów micelarnych, więc ich nie stosuję i ta pianka naprawdę bardzo dobrze zmywa makijaż. Wystarczy 2 razy przemyć i cały makijaż schodzi. Twarz zawsze wycieram papierem ręcznikowym albo papierem zwykłym toaletowym, albo kupuję takie chusteczki higieniczne, kosmetyczne. Dostępne są w Rossmannie, całe opakowanie, i tym wycieram twarz, już nie wycieram twarzy zwykłym ręcznikiem. Następnie woda termiczna z La Roche-Posay. Przechodzimy do kremów. Ja stosuję 2 kremy. Pierwszy to jest krem również tej samej serii A z Pharmaceris, Ceris, Ceris, Ceris. Tak on wygląda. Jest naprawdę genialny. Wcześniej używałam kremu z polecenia pani kosmetolog z firmy Nanili i szybko mi się zużył, był bardzo mało wydajny, nie był aż tak dobry, jak się spodziewałam, był bardzo drogi, a ten kosztuje około 40 zł w aptece i jest genialny. Na ten krem używam właśnie z firmy Nanili, krem z SPF 50. Obecnie właśnie pielęgnację mam zrobioną i tak wygląda moja twarz zazwyczaj, kiedy się nie maluję.
A rzadko się maluję, uwierzcie mi, bardzo rzadko się maluję. W ostateczności jak wypada, to wtedy się maluję, ale tak to raczej nie zobaczycie mnie z makijażem na co dzień. I to tyle z mojej pielęgnacji, więc przechodzimy do mojego makijażu. Obecnie mój makijaż skupia się na produktach mokrych i wszystkie te Wam pokażę. Jedyne, co używam jako produkt suchy, to są kredki do kreski, do brwi i puder, a reszta to są produkty mokre. Także zaczynajmy, bo mój wstęp już trwa 10 minut. Mogę nie patrzeć Wam prosto w oczy, tylko właśnie będę patrzeć tutaj na bok. Ja do nakładania podkładu używam gąbeczki z Real Technique. Kupuję je zawsze w Rossmannie i ja już sobie ją umyłam w domu. Mój ulubiony podkład w tym momencie to jest to podkład z AA My Beauty Power. Jest to podkład z witaminą C, rozświetlający podkład, naturalny blask i zgadzam się z tymi stwierdzeniami tutaj zawartymi na opakowaniu. Mój kolorek to jest 02 Nude. Także jest mega super i dorwałam go też w Rossmannie z polecenia Aleksandry Soswy. Nie chcę teraz przekręcić, ale tak mi się wydaje, że Aleksandra Soswa i mega, mega mi się sprawdza. Kupiłam go w tego samego dnia, co dodała relację na Instagrama i jest naprawdę genialny. Ja zawsze nakładam najpierw podkład na rękę, wcieram palcem podkład w twarz, a później wklepuję gąbeczką. Teraz przybliżyłam się do Was, żeby Wam pokazać, jak wygląda ten podkład na mojej twarzy. A tak pięknie ten podkład kryje, jest nawilżający, dodaje blasku. Ja czuję się w nim naprawdę bardzo, bardzo dobrze i sami możecie ocenić, jak ładnie i naturalnie wygląda ten podkład na mojej twarzy. I teraz przechodzimy do korektora. Jeżeli chodzi o korektor, to ja używam korektor z Maybelline z tą gąbeczką. Jak widzicie, już mam końcówkę i będę musiała go kupić, bo już mi się kończy. Korektor zawsze daję tutaj pod oczy, tutaj, tutaj wyciągam troszkę i troszkę na nos. O. I tak wygląda moja twarz z korektorem, jest rozświetlona, promienista. Teraz przechodzimy do najważniejszej rzeczy w moim obecnym makijażu na co dzień. Jest to bronzer. Jest to bronzer mokry, który kupiłam z miłości do Seleny Gomez. Naprawdę, kosmetyki Seleny Gomez Rare Beauty to jest po prostu jakieś cudo. Mam trzy.
Z czego planuję, chyba kupię wszystko. Przysięgam, są cudowne te rzeczy, ale bez zbędnego gadania przechodzimy do pokazywania i robienia makijażu. Czyli mój bronzer z Rare Beauty, wygląda on tak, ja mam kolorek Happy Soul. Tak prezentuje się ten kolorek, więc tak, lecimy. Ja daję je nie tutaj, gdzie mam kreskę, tylko wyżej, żeby właśnie moja twarz była podciągnięta i wyszczuplona, więc ja nie daję tego tutaj tak jak kiedyś się dawało, że tutaj, tylko troszkę wyżej i tak samo tutaj, ale będę teraz śmiesznie wyglądać. Daję tutaj przy czole, nosek, siup, siup, siup i tutaj, żeby... I widzicie, jak śmiesznie wygląda. Ja myślę, że teraz to powinnam miniaturkę zrobić 100%. Uwaga. Pamiętajcie, nie w dół, tylko wszystko do góry, żebyśmy miały wyszczuploną twarz, nosek troszkę w dół, żeby na środku było widać ten korektor. I tutaj na dół wyszczuplamy, wyszczuplamy buźkę. Teraz przechodzimy do cieni na oczach, które robię oczywiście tym bronzerem. I sobie po prostu jadę tu kreseczka, tu kreseczka. Jeśli planujecie malować się mokrymi produktami, warto zainwestować w produkty Seleny Gomez Rare Beauty, bo jest to po pierwsze mega łatwe, nie zrobicie sobie krzywdy na pewno bronzerem, bo różem, zaraz zobaczycie, że trzeba bardzo uważać. Jeżeli chodzi o róż, to mam próbkę z Sephory. Dostałam dwa takie zestawy próbek właśnie z różami od Seleny. I ja na co dzień używam właśnie ten róż, który ma nazwę Joy. Także otworzę dzisiaj to, żeby Wam pokazać, jak on się prezentuje na mojej twarzy. Jak widzicie, mam tylko tyle na palcu i wklepuję w policzek. Dobra, i ogólnie myślę, że już go za dużo użyłam. I zobaczcie, jak bardzo mało go dałam, a jak bardzo widać go na mojej twarzy. Przybliżę Was. Tak wygląda. I prezentuje się mega, mega, mega naturalnie. Mi się bardzo podoba taki efekt. Myślę, że ten kolor idealnie do mnie pasuje. Zobaczcie, jak słodko wyglądam. Nie rzuca on się bardzo, bardzo w oczy. Fajnie stopił się z bronzerem, nie odcina się i też bardzo łatwo się go wklepuje. Tylko trzeba go dać naprawdę bardzo malutko na paluszek i tyle, bo można sobie właśnie zrobić nim krzywdę i dać zdecydowanie za dużo. Teraz przechodzimy do rozświetlacza i oczywiście rozświetlacz też na mokro.
I też z Rare Beauty i mam kolorek Enlighten. I tutaj też troszeczkę tutaj, tutaj, na nosek, siup, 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 łuk. I ja sobie jeszcze daję go tutaj, czasem jeszcze na powiekę. I tak prezentuje się ten rozświetlacz na mojej twarzy. Daje taką fajną taflę. I to już wszystkie mokre produkty, które daję po prostu na twarz. Teraz takim dużym pędzlem przejeżdżam pudrem z Too Faced, nazywa się Born This Way. Troszkę na pędzel i przejeżdżam całą twarz. Jeżeli chodzi o brwi, to ja po prostu takim bezbarwnym żelem do brwi z Eveline wyczesuję do góry. I to tyle, co robię z brwiami, ze względu na to, że mam hennę. I tak prezentują się moje brwi. I to tyle. Na oczy często, jak już mam końcówkę rzęs, tak jak mam właśnie obecnie, to robię sobie taką delikatną tutaj kreskę, żeby troszkę wydłużyć oko i robię to czarną kredką. I to w sumie tyle. Zostały mi usta. Mój makijaż ust na co dzień to jest to po prostu błyszczyk. Dzisiaj wzięłam taki błyszczyk z Eveline. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się spodobał. Ja bardzo długo jakoś przeciągałam nagrywanie tego filmu, a bardzo prosiliście mnie na Instagramie, także tutaj też Was zapraszam na Instagrama, tutaj gdzieś pojawi się moja nazwa. Tam jestem z Wami na co dzień. I tak wygląda właśnie mój makijaż na co dzień. Ja bardzo lubię siebie w takim wydaniu, wyglądam, wydaje mi się, naturalnie, nie jest to przerysowane. Listę wszystkich produktów, których użyłam, będziecie mieć w opisie, krok po kroku wszystkie kolorki, odcienie, numerki. To by było na tyle, zostawcie łapkę w górę, komentarz, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, bo to mega ważne, ale łapeczka jest ważniejsza. I widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał i dajcie znać, czy w ogóle chcecie więcej takich makijażowych filmów. Chociaż ja nie umiem za bardzo się malować, tak wow wow, ale może coś wykombinujemy, jakiś challenge albo coś. Dajcie znać, buziaki!